Witam, z tej strony Neon i w pierwszym moim odcinku chciałbym wam pokazać, jak zrobić itemy żeby przetrwać w Minecrafcie. Filmik został specjalnie nakręcony na forum www.mineforumcraft.fora2424.pl. Więc zaczynamy. Pozwólcie sobie, że utworzę nowy świat. Więc tak, zacznijmy pierwsze od uzbierania drzewa. Aby rozbijać drzewo, klikamy lewym, znaczy trzymamy lewy przycisk myszy i strzałeczką na środku ekranu nakierowujemy na pień lub na coś, na przykład na ziemię, jeżeli chcemy ją wykopać. Myślę, że tyle mi wystarczy. Więc tak, pierwsze co zrobimy to deseczki. Więc żeby je przyciągać, klikamy lewym przyciskiem myszy na to, na pień, na klocki pnia i znowu klikamy lewym, gdy chcemy go tutaj wsadzić. No i zabieramy te drewna, klikając też lewym przyciskiem i nam tutaj zostają, chyba że chcemy szybciej to zebrać, trzymamy shift i klikamy, od razu nam zbiera do naszego jakby plecaka. Teraz Wam pokażę, jak zrobić crafting. Crafting to jest bardzo prosta rzecz. Musimy ułożyć tylko tak deseczki i położyć crafting, klikając prawym przyciskiem myszy na podłoże. Aby otworzyć crafting, klikamy też prawym przyciskiem myszy. Crafting wynosi kratek 6 na 3 na 3. I teraz Wam pokażę, jak zrobić patyczki. Patyczki też prosta rzecz. Ustawiamy tutaj w taki sposób, zabieramy patyczki. Teraz robimy kilof drewniany, ponieważ na razie nie mam kamienia. Kilof drewniany się robi tak. Ustawiamy tutaj 3, wychodzi nam kilof. Jeżeli zabierzemy te dwa, wyjdzie nam łopata.
To jest siekiera do szybszego cięcia drewna. I to jest kosa, żeby na przykład zbierać nasiona z trawy. Aha, jeszcze zapomniałem wam pokazać miecz. Miecz się robi tak. Stawiamy jeden patyczek i jeżeli chcemy zrobić kamienny lub drewniany, tak kilof, to ustawiamy dwa tak i wychodzi nam sword. Zabieramy go. Mamy sword. Jeżeli chcemy bić, to klikamy lewym przyciskiem myszy, a jeżeli chcemy się bronić, prawym. Tej obrony jeszcze nie przetestowałem, więc nie wiem, jak to ona działa. Aha, i oczywiście widzicie pasek dolny, to jest doświadczenie. Wiem z tego, że w Minecraft 1.9 Prelace 3, 5, byle jakim, będzie księga, w której będzie można właśnie ulepszać miecze i trzeba będzie mieć jakiś poziom, na przykład pierwszy, trzeci, 15. To po prostu zwiększa atak. Więc jeszcze zrobię kilof i wam zaprezentuję, jak nim kopać. No to dobra, to zrobić tak łopaty. Musimy szybko znaleźć trochę kamienia. Pokopiemy trochę w dół. O, już jest kamień. Tak jak kopiemy, czyli że trzymamy lewy przycisk myszy i czekamy, kiedy nam wypadnie klocuszek. No więc do zobaczenia. Na razie. Do zobaczenia na forum. Z tej strony Goneon, subskrybujcie, komentujcie. Narka.